No hej wam, cześć. To Białka. Psiarnia też oczywiście jest. No dzisiaj taka pogoda zimowa już trochę bardziej, a nawet mocno. A na kamerze jest chyba słabiej widać ten śnieg, szczerze mówiąc. Jakby mniej padał niż rzeczywiście. No psiarnia oczywiście swoje manewry odstawia. Dzisiaj no ciapek się trochę przejechał, bo byłem po liście dla kur. No wiadomo też teraz one mają ciężej już sobie coś znaleźć do jedzenia, no to dostały no, liście od kapusty. To sobie pojedzą. A wy co? Nie przeszkadza pogoda taka? <laughs> Chyba nie. No i jeszcze, jak już miałem sprzęt wyciągnięty, tylko musiałem się śpieszyć z tym. Wyścieliłem spód folią. Przywiozłem <clears throat> akurat jeszcze no słomę tutaj dla królików. <laughs> Dobrze, Fela, że ja cię nie muszę myć jak kiedyś, nie? Codziennie. Pamiętasz, jak było rok temu? No pamiętam. A ty, Białka, co? Co sądzisz o tym, o śniegu padającym? No, jak jest pod dachem, to jej na głowę nie pada, nie? Ostatnio już no i psiarnia, i Białka też nocują sobie w piwnicy wszyscy razem. Dobrze, że jest dużo miejsca, to się pomieszczą. Ale widzę, że już każdy tam sobie, no bo zrobiłem dwa takie legowiska dla... Co wy tam knujecie? Halo? Szarik, gdzie ty tam wchodzisz? No, patrz, i Fela oczywiście też musi, nie? Halo? Co się dzieje tam? No, już widzę, że sobie, no, Fela zajęła swoje, Szarik zajął sobie swoje. Białka ma oczywiście na podwyższeniu zrobione. Blisko, blisko tego pieca, żeby miała ciepło. Także, no ale patrząc jakie ma futro, to myślę, że <laughs> nawet bez tego pieca by sobie dała radę. Trzeba było przyjść oczywiście trochę pojeść, nie?
Fela, tam już nie ma kociej karmy, musiałem przed tobą schować, więc nie masz nawet po co tam. Ale tak się nauczyła, że ten... No zatem was teraz nie wpuszczę na siano, bo jesteście mokre. Oba. Mokre jesteście. Pomoczycie siano. A nie może być mokre, ani brudne. <laughs> Widzę, że ich to nie przekonuje, no ale nie mogę. No. Tak jak jest sucho, to nie ma problemu. Lubią sobie tam pobiegać trochę po sianie. Zawsze je trochę przemieszają, nie? No a tak to ostatnio nic tam się takiego... Co ty tak... No... Na kogo ty szczerzysz te kły? Nic się ostatnio nie wydarzyło. Oprócz tego, że no... <laughs> Psiarnia mokra jest praktycznie każdego dnia. Albo deszcz, albo śnieg. Chociaż nie, teraz jeden dzień był w miarę spoko. Nawet było trochę słońca. No ale... Co Fela, no taka zmokła kura z ciebie. Pewnie trzeba będzie cię dać na wysuszenie do piwnicy trochę, nie? Bo jak jej samej tam nie zabiorę, to ona by tu chciała cały czas na tym śniegu najlepiej. No bo tak oczywiście, żeby razem z Szarikiem. Dobra, co no myślę, że nie ma, że tak powiem, co wam nawet opowiadać. Wszystko jest pod kontrolą, no ale przy takiej pogodzie no też ciężko też coś nagrać, nie? No bo nie robimy już żadnych takich prac polowych, malinowych. Nie, nie Szarik? <laughs> Dobra, to tyle na dzisiaj, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. No i cześć. Szarik, powiesz cześć? No, Szarik myślę, że powie.